Druhowie, prezentuję Wam kolejne zadanie, które możecie wykonać dodatkowe. Również za to zadanie jest pięć punktów, natomiast pierwsze cztery osoby, które zrobią i wyślą mi e, zrobione zadanie, jak to robiły, dostają punktów dziesięć. Tylko cztery osoby, które pierwsze zrobią. Jest to taki schowek na... Ja tu akurat trzymam cukier, w drugim trzymam sól, jeszcze w niektórych trzymam kawę, przyprawy na przykład do ryby, jakby można było złowić. To są dwie, dwa dzióbki od butelki pięciolitrowej, one są sklejone, jak widzicie, tutaj gorącym klejem dookoła. W środku jest na przykład tutaj cukier, no, posłodzenia sobie herbaty na przykład na biwaku. Jest to o tyle fajne, że jest to lekkie, można to trzymać w kieszeni, w plecaku. O, tutaj mamy sól, przepraszam, cukier. Tak on wygląda. I z-, największą zaletą jest tego, że tak naprawdę jest to bardzo szybkie do zrobienia, bo jedyne co nam potrzeba to tylko dwie butelki plastikowe, dzióbki dwa, do, żeby je uciąć, pistolet na gorący klej, oczywiście musi być on załadowany laską kleju. No i obklejamy dookoła. Zaraz Wam pokażę, jak zrobić z takich podobnych, że będziecie wiedzieli, jak to się robi. Tak to wygląda. Można też jeszcze zrobić, to jest też zadanie dodatkowe, ktoś może zrobić sobie solniczkę i pieprzniczkę, czyli odkręca zatyczkę i ma na przykład drugą dodatkową, w której są dziurki. No i na przykład taką podziurkowaną zatyczkę i można sobie na przykład w terenie posolić zupę lub dodać pieprzu do jakiejś potrawy, żeby yy, smak był lepszy. Także zachęcam Was do zrobienia czegoś takiego. Za chwilę zobaczycie, jak się to robi. Żeby zrobić taką y, skrytkę na, y, na przykład na cukier, na sól, można w niej na przykład trzymać zapałki, żeby nie zamoknęły. Y, wycinamy z dwóch butelek y, plastikowych takie tutaj oto dzióbki wraz z nakrętkami. Posłuży nam do y, złączenia tych dwóch części gorący klej, którym delikatnie obtaczamy szyjkę. Można to zrobić parę razy, ze względu na to, że ona jest bardzo cienka i czasami klej spływa po bokach. I dociskamy. Warto też oczywiście, kiedy już nam się to skleiło, też od zewnątrz zrobić, ze względu na to, że czasami pomiędzy klejem mogą być jakieś szczeliny i na przykład gdy będziemy tutaj trzymać zapałki bądź na przykład coś innego, może nam to łatwo zawilgotnieć. Także warto jeszcze klejem, nie żałować kleju i tu jeszcze boki łączenia tutaj dokładnie klejem skleić. Oczywiście potem nadmiar kleju można łatwo usunąć nożem, jednak też należy uważać na to, żeby gdy będziemy skrawać nożem nadmiary kleju, żeby właśnie w takich miejscach, gdzie mogą powstać szczeliny, żeby tego kleju nie wydrapać. Tak wygląda świeżo po klejeniu nasze, nasza skrytka. Oczywiście po jakichś trzech czterech minutach ten klej zeschnie i będzie go można łatwo zeskrawać wszystkie, wszystkie nadmiary.
Cóż nad pograniczne kraje.